Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Farming Simulator dwa tysiące dziewiętnaście na moim kanale Od Menela do Żulionera. Jeszcze ze mną Mati.
Jestem.
I w dzisiejszym odcinku ja się zajmę so, y, siewem z rzodkwi oleistej, czyli poplonu, a Mati dzisiaj będzie tutaj talerzował, y, właśnie tutaj talerzóweczką.
Mm.
I tak, y, na dziewięćdziesiąt trzy pole pojedź, tam trzeba stalerzować. Ja dzisiaj tylko jedno pole też muszę zasiać, także dużo roboty nie ma. Dobra, także jedź. Nie wiem, czy się tu zmienia. Albo dobra, chyba przejdę.
Gdzie to mam jechać?
dziewięćdziesiąt trzy pole.
No jak może trafię.
Z gospodarstwa w prawo i potem przy, jak jest zakręt, no skręcasz na zakręcie i zaraz w prawo za, za barierką. I będziesz widział pole. Dobra, my też daleko nie mamy, tylko tu jest to pole. Także dobra. Nie wywaliliśmy moda na kamerę jeszcze. Ale od następnego typu odcinka będzie on wywalony. I kto do mnie dzwoni? Dobra, jesteśmy. Po cięciu sieje mi to, sieje. Dobra, jak tam dojechałeś na to pole w międzyczasie?
No, chyba tak.
Chyba. Jak ja tu poprzeczniaka nie zrobiłem, o Boże.
Hmm.
Dobra. Czyli poprzeczniak nie będzie, widzę, dosiany. Nie wiem, jakim cudem zapomniałem tutaj zrobić poprzeczniak. A nie, to nie ja robiłem, to ty tu robiłeś.
Nie.
Tak.
Ja robię tutaj.
Czy ale wcześniej mówię, agregatem w tamtym odcinku robiłeś.
Nie, agregatu nie robiłem.
Robiłeś.
Pług miałem chyba.
Nie, w ostatnim odcinku agregatowałeś.
Śniło ci się.
No, zobaczymy. Także jak jesteście do tego momentu dotrwaliście odcinka, możecie sprawdzić, co w, następ- co w ostatnim odcinku Mati robił. No, oczywiście jak zaczynam nagrywać, wszyscy muszą dzwonić. Bo przecież no nie mam co robić w domu. Posiedzieć i się opierdzielać. No, w ogóle pierwszy raz rzodkiew sieję. Nie, nie pamiętam, czy w siedemnastce w ogóle siałem rzodkiew kiedyś. Coś mi się nie zdaje. Ogólnie z tego widzę bardzo mało ubywa z siewnika tej rzodkwi. Także... Także no. Także trochę tu będzie dziwnie wyglądać pod koniec pola. I po, poprzeczniak nie będzie, nie będzie na poprzeczniaku dobrze rosło.
Także, także no. No ogólnie widzę, że ten mod na tą kamerę serio laguje. Może on na singlu jest w miarę git, ale na multiplayer to, to jest y, trochę dramat. No, no ogólnie jeszcze mody trochę mają tych błędów, ale, ale no.
Trochę.
No jak modhub przyjął, to nie moja wina. To wiesz, jakby mod...
A ty składałeś modpack.
Co? No ja składałem, tylko że jeżeli ja ufam modhubowi, bo modhub teoretycznie nie powinien, że przed, przez modhuba nie powinny przychodzić błędy, no ale chyba ktoś tutaj za darmo pieniądze bierze w tym modhubie.
Ty składałeś modpack.
No i go bardzo nie pozdrawiam z tego miejsca. I proszę o zwolnienie tego pracownika w trybie natychmiastowym. Bo wali on w przysłowiowego, przysłowiowego chuja. No jak ci tam talerzowanie idzie?
Orange.
Hmm. I standard. Standard, bo nikt nie ma co robić w domu, nie? Akurat jak Piotr nagrywa, wszyscy muszą siedzieć na internecie. Ale dzisiaj nagrywałem Grow Farma i, i lagów nie mieli, ani, ani Adam, ani Brudka. Także, także widzicie, Orange ma swoje godziny, kiedy zaczyna lagować, ciąć i różne tego typu rzeczy. Także no. Co to taki małomówny?
Próbuję jechać prosto.
Miałem cię gdzieś... O, jest, widać go. Widać go złodzieja. Leci tam Ursusem. Abyś tylko tam mi paliwa nie spuszczał. Ja tam bak sprawdzę.
Dosypię ziemi, nie czaisz się.
Tak. Ogólnie oglądałem ostatnio. Byłem na O L X-ie. I oglądałem i ładnego golfa znalazłem.
Nic ci nie kupię. To jest wszystko moje.
Ja sobie sam kupię.
Tak, ciebie nie stać.
Nie stać, odkąd mieszkam z tobą, zaczęło mnie na wszystko być stać, no. Także wiesz, o co chodzi. Nie wiadomo, jak nie wiadomo o co chodzi, chodzi o hajs.
Nie.
Dobra, sobie jeszcze poprawimy.
No ogólnie strasznie mało mi tej rzodkwi ubywa. Ogólnie ona chyba powinna tak średnio być w ogóle siana, nie? Tak rzadko strasznie.
Nie wiem.
Nie wiem, ja też nie jestem rolnikiem, nie znam się.
Trawa rośnie sama.
Hmm. Trawa?
No.
No w sumie ty tam trawę jedynie masz. Przez chwilę musiałem przekalkulować, co ty w ogóle powiedziałeś. Trzydziestką trawa jest koszona.
Ucho ci zeszło.
No. Zamyśliłem.
No.
No kurna, ostatnio, o, jeszcze jak byłem na tym O L X-ie, to się rozglądałem i John Deere'a znalazłem ładnego. Dla ciebie, bra bracie mój.
Też ci nie kupię.
Ale se byś mógł, se, mógłbyś se kupić.
Ja się nie znam.
Ta, no, jo, na pewno.
Ja teraz kupiłem aukcję w Aston Martinie, także nic.
Ta.
Wszystko poszło. E.
Akcje czy aukcje?
Akcje.
I no ile procent masz akcji, no?
siedemdziesiąt pięć. Mogę zmienić nazwę zespołu.
Jo? I Vettela wyrzucisz?
No. Nie no, co ty? Kierowca jest dobry.
No, samochód słaby.
To jest kontrol C, kontrol V z Mercedesa.
Ale powiedz mi, tak, tak, ten, nie? Co się stało z zespołem Lotusa? Bo Lotus jest w sumie najwię- najbardziej utytułowanym zespołem w F jeden.
No, Lotus był i Lotusa nie ma. On tam się potem coś poprzekształcał.
No z kimś tam chyba jest teraz połączony, nie? Bo on jeszcze chyba w dwa tysiące piętnastym jeszcze był, że ten zespół, że wiesz, Lotus na nim pisało.
No zobaczyć, gdzie kolejka. Możliwe.
No teraz jest w sumie tylko dziesięć zespołów, a kiedyś było dwanaście chyba nawet, nie? Był taki moment.
No. Jak pozwalają niepotrzebne rzeczy z Formuły jeden, to też będzie znowu dwanaście.
Jak będzie co?
Jak pozwalają niektóre rzeczy, to też będzie dwanaście.
Strasznie cicho cię słychać dzisiaj.
Ja nie wiem, co ty zrobiłeś ze swoim mikrofonem.
No kurna, pomarańczowi.
Ta, na pewno.
No.
Cichość.
Kradną ci, no tak, kradną ci zasięg.
Mhm. Popraw się tam na tym fotelku swoim. Z Diablo.
Nie da się. Już jest limit.
Ta. I kurna, strasznie krótki ten odcinek dzisiaj wyjdzie.
Ktoś mnie za bardzo skręcił.
Kurna mać. No tu trzeba oczywiście, tutaj poprzeczniak zrobimy. Jeszcze miniaturkę wypadałoby zrobić. Dobra, czekajcie, cyk, myk. No i mam, mam trochę mocne spadki F P S-ów, jak się patrzę na gospodarstwo.
No i co temu winien?
Co?
To temu winien?
Ten, co robił modpack.
No, czyli ty.
Spokojnie. Coś nad tym myślimy. To...
Trzeba iść na oryginalny grać, nie ma lagu.
<laughs> Na oryginalnej mapie, na wszystkim.
No serio ci mówię.
Coś, co się będziemy pierdzielić. Nie, bo kurna, serio strasznie krótki odcinek wyjdzie. I pewnie się jeszcze...
Pojedź w drugą stronę.
Musisz rogala jeszcze przejechać się dojdziemy. Już jestem w sumie na gospie. Ale przejdziemy się, zobaczyć co tam, jak tam ci poszło.
Nie, lepiej nie patrz.
Tutaj ogólnie jest taka zatoczka. Tu P K S-y zajeżdżają, się zakręcają, tylko że mają mało i tak do wyrobienia się i czasem komuś w pot się wpierdzielam. Także no. Dobra. Widać Ursusik leci z talerzówą. Kurna, panie! Trochę ci tu poszło, widzę.
Co?
Nakręci tą korbą. Dobra, także myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Bycie ze mną Mati.
No, byłem ja, papa.
Także trzymajcie się, na razie, cześć, pa pa.